Kurde, ale teraz mają super promocję w Biedronce. Patrzcie, co znalazłem. Oglądałem sobie porównanie na YouTube tego odkurzacza z Dysonem i on jest cztery razy tańszy, a robi to samo. O, też ma takie światełko jak Dyson, które podświetla najgorszy brud na podłodze. Bardzo fajny, profesjonalny wyświetlacz, to jest tryb normalny. I sobie testowałem i on działa do sześćdziesięciu minut. To jest tryb intensywny, który działa do piętnastu minut. A tryb eko jeszcze nie testowałem, no ale pewnie o wiele dłużej niż tryb normalny. No i jest bardzo fajne rozwiązanie, no bo przychodzi z taką stacją ładującą, którą można sobie powiesić na ścianie. I tutaj wkładamy baterię razem z odkurzaczem, wieszamy go sobie na ścianie, bo przychodzą w tym zestawie takie śrubki montażowe i praktycznie odkurzacz jest gotowy cały czas do pracy. Wystarczy przycisnąć ten przycisk i wyjmujemy sobie łatwo nasz pojemnik z brudem. Pojemnik też możemy opróżnić, tutaj jest przycisk, otwieramy, wysypujemy, zamykamy. No i tak samo w łatwy sposób możemy sobie zamontować. W zestawie dostajemy taką szczoteczkę, która jest już wbudowana, długą regulowaną rurę, naszą ssawkę główną, która wygina się w każde strony, żeby można było łatwo dotrzeć do każdego miejsca. Dostajemy też ładowarkę z bardzo długim kablem i gratisowy dodatkowy filtr. Wszystkie gadżety do tego odkurzacza, bo dostajemy jeszcze taką szczoteczkę do trudno dostępnych miejsc. Możemy je sobie trzymać w naszej stacji ładującej i tak samo długą regulowaną rurę też możemy tutaj sobie włożyć wraz z przystawką, więc wszystko mamy w jednym miejscu. Ja go wyłapałem na super promocji i mogę wam powiedzieć w komentarzu, gdzie go można dostać.